Trzymaj i kręć.
Dobra.
Ale tak, w ten sposób. W ten sposób. Nie, nie tak. I teraz siebie kręcisz, odwrotnie.
O Jezu, przepraszam.
O tak, i masz podgląd, okej?
A, dobra.
To jest daleka, także niby się dotykamy.
Uwaga!
Nie wiem, jak się przybliża.
Stajemy po drugiej stronie światła.
No, masz tam ten, za obiektyw, na obiektywie masz ten pokrętas gruby.
Tutaj, dalej, dalej, dalej.
Ale będziesz nas... Marku, obiecaj, będziesz nas podpalał teraz.
No to musicie sobie zaglądać do tekstu.
Teksty.
Musisz mi zaglądać do tekstu. Jakie teksty? Trzeba spojrzeć.
To dla ciebie wszystko.
Tekst, masz tekst czy nie?
Nie, a ja nie mam.
Kocham Kraków, po prostu jestem w Krakowie, czuję wreszcie, że jestem w Krakowie, po prostu coś sobie piję wódkę sobie tak beznamiętnie, a to jestem w Krakowie. Niunia, niunia.
Jestem ze mną!
Tak, tak, ja jestem z tobą, tak, tak.
Ja tak trochę chyba z boku, a wy się kiwacie.
My się kiwa, ale patrzcie bardziej
To wiesz, nie, ja się nie zgadzam. Ale nie, ale to jest zastępca reżysera wszystko wie, no ja nie
Ale bardzo proszę nie przerywać.
Marek jest szefem tutaj, ej.
Wszyscy bardziej w tą stronę.
Tam z Daśką, a ja tu z... Dobra, to żebyśmy...
5 sekund ciszy rozpoczyna nasz szef.
Dzwonek, pierwszy dzwonek.
Dzyń, dzyń, dzyń. Dzyń, dzyń.
Drugi dzwonek. Trzeci dzwonek. Rzecz nazywa się Time Goes Back. Sztuka krytyczna, tak zwane dziady, nie wyłączając pań. Rzecz dzieje się w niepokojącym pobliżu Broadwayu. Trzeba jeszcze minąć Instytut Miłości. Kurna chata. Pokazuje. Kurna chata. Niemrawe światło nad tarasem. Niedojedzony grill, bo metalowy. Puszki, ale nie te z dmuchawców. Aktorzy ubrani stanowczo na galowo wyrażają w ten sposób szacunek. To prawdziwi lepsi goście. A ty, Anka, nie filmuj, bo nie będziesz słyszeć. Jeszcze przed chwilą rozmawiali o Mickiewiczu, Miłoszu, a nawet kurka o korze. Teraz zastygają w skupieniu. Nie filmuj już.
Znowu sobie coś nacisnęłam, Kasia.
Publika chamska. Wycieczki szkolne.
Dobra, ale jedziemy. Mimo to.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Oj, bardzo!
Bardzo.
Fajnie jest w Brodłach?
O nie!
Nie!
Dlaczego w takim razie?
Bo nam kazali!
Kto?
Anka!
Który to już raz?
Chyba z 10, albo jeszcze gorzej.
20.
18.
To po coście przyjechali po raz pierwszy?
Gadać o Bergsonie, Tischnerze, Heideggerze, Husserlu.
Sokratesie!
I co?
Wódka!
Jak to?
Normalnie!
Jolu, piłaś kiedyś wcześniej wódkę?
Nie!
Piła, widziałam.
Paula, piłaś kiedyś wcześniej?
Nie!
Kasiu, piłaś wcześniej wódkę?
Nie!
Danuto, piłaś wódkę? Marek też chyba nie pił.
Przenigdy.
Czekajcie. Bardzo smutne.
Bardzo.
A jednak warto rozmawiać. Wróćmy do tamtych smutnych czasów. Czy była wtedy woda?
Nie było!
Czy były schody?
Nie było!
Nie było.
Czy był grób Wacka?
Oj, nie, nie!
Nie, nie, nie.
Kręcisz.
Oszukano was?
Bardzo!
Kto?
Anka!
O nie!
Co śpiewała, żeby was przywabić?
Na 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 na.
Na
Coś jeszcze?
It's me, Catio.
Oraz?
Times go by. So sorry.
A wreszcie!
Go by.
Niestety, bo cała Polska widziała.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród.
Spuśćmy na to zasłonę milczenia.
Chór spuszcza, a w miarę możliwości.
A potem wyjechała. Intelektualistów z Warszawy zapraszała.
Oj, oj, oj.
Ojojoj, znam to, ale skąd?
Oj, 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 oj.
Kowalik, listonosz?
Gdzie?
Jaki kowalik?
Rozumiem wasz ból. Ja bym na waszym miejscu nie przyjeżdżał, nigdy.
Chór milczy zawstydzony.
Może prowodyrka ma coś do powiedzenia.
No tak, tak.
Czy my tej pani już dziękujemy?
Pomyliłem?
Słuszny jest głos ludu. Czy my tej pani już dziękujemy?
Tak, dziękujemy.
Chór tańcem i śpiewem wyraża podziękowanie. Jedno jest pewne. Już nigdy nie zechcą tu wrócić, ale wrócą. Czy to się komuś podoba, czy nie.
Słońce zachodzi bez zmian na zachodzie.
Wydarzył się dramat radosnego spotkania. Lecz świat w obojętności swej niczego nie zauważył. O czym innym huczy CNN, czym innym zajmuje się TVN. Nie wie, dlaczego jest coś raczej niż nic. Owszem, tego tak naprawdę nie dowiedział się nikt. Ale myśmy przynajmniej próbowali.
Kłaniamy się!
Dostaniemy kwiaty chyba.
Chyba tak.
Zuzano!
Dla autora! Dla autora!
Nie, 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 nie ma autora.